Dzień dobry Państwu. Z tej strony Mirosław Zielenkiewicz, pełnomocnik inicjatora referendum do spraw podziału gminy Supraśl. Chciałem Państwa e, powiadomić, iż e, w odpowiedzi na e, informacje, jakie do nas docierają e, o tym, iż uchwała Rady Miejskiej Gminy Su- e, Urzędu Miejskiego w Supraślu e, o e, rozpoczęciu referendum może być zagrożona e, e, anulowaniem przez wojewodę, e, z uwagi na kruczki formalne, chciałem Państwa zawiadomić, iż w dniu dwudziestego dziewiątego kwietnia, w poniedziałek, organizu-, organizujemy zgromadzenie w-, protestacyjne w, na rondzie Powstania Styczniowego w Zaściankach. To jest to rondo od strony Białegostoku. Będziemy protestowali przez zajęcie trasy przejść pieszych przez dwie godziny, godzina siedemnasta do dziewiętnastej, a celem jest protest ostrzegawczy przeciwko próbie podzielenia gminy Supraśl przez Radę Ministrów bez wy-, bez wymaganego uzasadnienia oraz przeciwko stanowisku wojewody podlaskiego o braku potrzeby przeprowadzenia referendum w tej sprawie i ewentualnym próbom blokowania możliwości przeprowadzenia referendum.